Cześć, witajcie. Dzisiejszy temat e, żelazne zasady tradingu. Ja Wam powiem e, dzisiaj o jednym błędzie, który popełnia naprawdę większość początkujących. To jest totalny błąd, stracicie mnóstwo kasy, bo nie potraficie zaakceptować czegoś, co trzeba zaakceptować. Zaraz przechodzimy do tematu, tylko szybciutko sobie jeszcze e, przeczytajcie. Pamiętajcie, ja nie udzielam porad finansowych, nie polecam żadnych transakcji, metod inwestycyjnych, nie kopiujcie mnie, moje analizy się mogą, mogą być błędne, więc e, przeczytajcie sobie i, i jedziemy dalej. Słuchajcie, pierwsza zasada. Zaakceptuj straty. Nie ma czegoś takiego jak sto procent zyskownych transakcji. Jeżeli wchodzisz w trade, to zawsze się zabezpiecz. Zabezpiecz się sto procent. Zobaczcie, mamy piękną sytuację, trend wzrostowy, konsolidacja, czyli możemy się spodziewać, że będzie wybicie górą. I teraz prawidłowe wejście, gdzie ono powinno być tak naprawdę, bo prawidłowe wejście jest dopiero po wybiciu się z tego trójkąta, czyli wybicie i retest. Musicie o tym pamiętać, że zawsze powinien być retest. Ale okej, prawidłowe wejście jest tu, tu i w tym momencie jest ok. Eee, wchodzicie, idziemy dalej w górę. To jest idealne rozwiązanie. Natomiast to, słuchajcie, nie zawsze są idealne rozwiązania, ale co jeszcze tutaj można by było zrobić? Wiele osób już próbuje łapać gdzieś tutaj na, na dołku. Mamy trójkąt, widzimy, że jest akumulacja, powinno być wybicie, więc ustawiacie sobie zlecenie niżej. No bo czemu nie? E, czy tu, czy tu, no załóżmy, że mieliście tutaj zlecenie. I większość osób, słuchajcie, nie ustawia stop lossów. Naprawdę, nie ustawia stop lossów albo sobie ustawia gdzieś stop loss gdzieś tutaj. I teraz tak, jeżeli gracie, waszym horyzontem jest miesiąc, dwa, trzy, ok. Robicie szeroki stop loss, ale też musicie określić, gdzie ma być take profit, bo tutaj ma, macie zysk jeden czternaście, to się w ogóle nie opłaca. Ale jeżeli macie taką sytuację, ustawiacie stop loss pod poprzednim dołkiem i on ma tak być. Czemu? Zobaczcie, macie zysk osiem razy. Ja tutaj nawet jeżeli byśmy tylko doszli tutaj do końca, to już jest trzy razy zysk. To już jest opłacalny trade, bo trzy razy, jeżeli postawicie sto dolarów, zarabiacie trzysta. Ale większość osób boi się tu postawić stop lossa. Co się stanie? Bo wybiję, bo będę w stracie, bo załóżmy grasz za sto dolarów, to może zrobić trzysta, ale tu stracić sto. No to może ten stop loss tutaj, bo jak się cofnie, to i, i potem pójdzie w górę, no to będzie super, prawda? I wiele osób, słuchajcie, to robi. Żelazna zasada. Ustalasz stop loss, gdzie ma być, ustalasz ryzyko. Teraz popatrzcie, dlaczego?
Co się dzieje? Mamy tutaj trade, który sobie idzie. Prawda? Wszystko pięknie. Stop loss jest wybity. No okej, straciliśmy stówę, straciliśmy tam, czy tam jeden procent de-, depozytu, bo generalnie warto sobie ustawiać to według, e, procentu de-, depozytu, to macie w innych filmach. Co się wydarzyło? Spadło. Prawda? Straciliście. Straciliście ile? E, jeżeli sobie tutaj weźmiemy, to strata wasza, tu weszliście, e, straciliście no niecałe dwa przecinek siedemdziesiąt sześć procent. No graliście na dźwigni, czyli mogliście stracić więcej przykładowo. To zależy jaka dźwignia. Okej, jesteście w stracie. Akceptujcie straty. Co się może dalej wydarzyć? Słuchajcie, my jesteśmy w trendzie wzrostowym. To jest ciągle trend wzrostowy, czyli jakby, zobaczcie, jakbyście mieli gdzieś postawiony stop loss nisko, gdzie to nam spadło? Tu. Popatrzcie na to. Tu wy byście wyszli. Natomiast w tym momencie, jakbyście już spanikowali, to jest trzydzieści procent. Okej, to mogło wrócić. To wtedy po raz kolejny kupicie. Natomiast w tej sytuacji pamiętajcie, żeby zawsze ucinać straty. Zobaczcie, tutaj uciekło, straciliście. Tu się tworzy nowa formacja i tu już znowu możecie ustawić sobie jakieś zlecenie, prawda? Widzicie to? Czyli tutaj mogliście z powrotem zagrać i mogliście, było jeszcze wybicie. Doszliśmy do emy, ten ruch można było spokojnie zagrać. Tu poszliśmy w górę, mamy w tej chwili konsolidację, czyli znowu. Ja wam w tej chwili pokazuję jakby straty, ale patrzcie na to. Czyli znowu tu można było po raz kolejny spróbować rozegrać ten trade po raz kolejny. Tu mogliście rozegrać, mieliście okazję. Tu po raz kolejny wyjście, retest, zakup. I teraz wy, jeżeli nie straciliście, to wy czekacie na odrobienie tych pieniędzy. Na minusie. Nic nie możecie zrobić. Pieniądze są wasze zamrożone. Nie o to chodzi. Wchodzicie w kolejny trade, tu już doszło, przesuwacie stop loss w B E i w tym momencie stracić już na tym tradzie nie możecie, nawet jeżeli spadnie. Nastąpił spadek, prawda? Czyli zawsze się może wydarzyć, że cena poleci w dół. Prawda? Czyli tutaj po wybiciu poszliście w górę, tu już macie ustawiony stop loss, tu nawet jakieś grosze, ale zarobione, nie jesteście straceni. Czyli stop loss jest niezmiernie ważnym elementem przy każdej formacji, przy każdym zagraniu. To był jeden przykład. Chciałbym Wam pokazać kilka takich przykładów, bo ich jest bardzo dużo. Na spadki, na wzrosty. Kolejny przykład, no tutaj a te też sobie cofniemy, damy na piętnastominutowe, bo to w ogóle jakby to można było sobie rozegrać. Tak naprawdę jesteśmy Tu mieliśmy sygnał, tak, tu mieliśmy sygnał, ok. Dobra, idziemy. Bardzo silny wzrost, konsolidacja, wybicie. Wybicie czekamy na retest, czyli wyjście górą, powrót. Tu mamy gdzieś tam wcześniejszy punkt, szczyt. Ważne jest, żebyśmy też szczyt przebili. Zobaczmy, co się dzieje. Ok, zrobiliśmy retest, teoretycznie tu ustawiacie zlecenie. Albo by wam weszło, albo nie. Ale załóżmy, że to zlecenie wam, e, mieliśmy retest na reteście, na odbiciu z retestu, czyli najprawdopodobniej ono by wam nie weszło. Ja bym akurat nie ustawiał się po prostu już na powrocie, albo nawet e, na tym piku, ale okej. Jedziemy dalej. Co się dzieje? Idziemy wszystko, wróciliśmy do poziomu trójkąta i teraz znowu mamy wybicie. Na tym wybiciu znowu, prawda, czekamy na retest. Nie ma retestu, wybiło, przebiliśmy się, tu wchodzimy w retest, czyli mamy pozycję, ok. Tu się można załadować, e, stop lossik gdzieś. Tutaj sobie ustawiacie przykładowo. Patrzymy, co się dzieje dalej. Ok, stop loss wybity. I teraz zwróćcie uwagę, znowu straciliście coś, ale zobaczcie, co się dalej dzieje. Czyli sygnał był, sygnał był, że można to rozgrywać. Wybicie z trójkąta, trójkąta retest, możemy iść w górę. Ryzykowne zagranie, natomiast zobaczcie, znowu jesteście, straciliście trzy procent, ale mogliście stracić siedemnaście procent, prawda? Czyli jakby macie, macie kolejny przykład, że i szukacie dalej okazji. Dalej okazji na kolejne wejście, które może się okazać wejściem zyskownym. Czyli nie bójcie się ucinać strat, bo naprawdę w siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procentach, jeżeli cena wybija się z określonej formacji, to jest psychologa, psychologa, psychologia ludzi, to ona naprawdę na siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent pójdzie głębiej. W związku z tym nie ma sensu na siłę trzymać pozycji na stracie. Dobrze, zobaczcie sobie kolejną sytuację. Idziemy w jakimś range'u, mamy sobie jakiś tam range, yy, bardzo fajnie on wygląda. Yy, wychodzimy górą, czyli sygnał kupna, prawda? Wyszliśmy tutaj, on wrócił, retestuje, ale jest szansa, że on tutaj w tej chwili robi sobie teściki, powstał nam trójkąt taki mały i można by było tutaj spróbować sobie coś tam yy, Zagrać na tym na dole, wybicie górą. Więc ok, ustawiacie zlecenie. Jesteśmy nad E M ami, czyli jesteśmy w trendzie wzrostowym. Nie wygląda to źle. Ustawię take, stop loss, profit. Natomiast musicie pamiętać, że tu może być taka sytuacja, że tu można rozgrywać kanały, czyli teoretycznie albo tu zakładamy, jeżeli rynek jest byczy, że jest wybicie i idziemy do góry, albo może być sytuacja, że zakładamy, że znowu wracamy do tego, czyli tutaj można albo shorta, albo zagrać longa. Macie dwie możliwości. Natomiast jeżeli rynek jest wzrostowy, byczy, no to w dłuższym okresie zawsze yy, gramy longi. No i zobaczmy, co się wydarzyło. No nie, poszło, spadło. Dobra, czyli co? Zeszliśmy tutaj. Możemy spokojnie rozgrywać kolejne, kolejne wejście. Gdzieś sobie tutaj dojdzie. Tutaj mamy gdzie stop loss? Stop loss, rzecz święta, ustawiony. Czyli znowu ryzykujecie przykładowo jeden procent kapitału swojego całego majątku, ale czyli tu możecie stracić ten jeden procent, czy tam pół procenta. Ja to w innym nagraniu Wam pokazuję, jak to robić, a tu możecie zyskać trzy procent. Ok, ustawiacie transakcję, wszystko pięknie, jedziemy. No jesteśmy, o, idzie w górę, dobrze, jest do... Oj, wybiło stop lossa, słuchajcie, no, tragedia. Wybiło stop lossa, no straciliście? Nie, nie straciliście. Widzicie? Widzicie, co się dzieje? To jest obecna sytuacja. Jesteśmy na bieżąco. Straciliście dwa procent, a tu już byście byli osiem procent. Równie dobrze czekacie, aż tu się pojawi teraz sygnał kupna i dopiero to wchodzicie. Ja wam chcę pokazać kilka takich przykładów, żebyście po prostu widzieli, w jaki sposób to czytać. Ok, mamy kolejne. Mamy kolejne, gdzie, gdzie możecie to sobie rozegrać w sposób e, odpowiedni. Mieliśmy szczyt, spadek, bardzo silna akumulacja. Zobaczcie, tu powstała bardzo silna linia oporu. Bardzo silna, silna linia oporu. Robimy już taki mały kubeczek, czyli duża szansa, że tu pójdziemy w górę. Duża szansa, że, że pójdziemy w górę. W związku z tym co? Wchodzimy sobie w tym miejscu, bo mamy przebicie retest. Tu jeszcze nie mamy, ale ryzykować można. Gdzie stop loss? Albo ustawiacie pod lokalnym dołkiem, albo ustawiacie aż tutaj. Zobaczcie, co się wydarzyło. Ja już tego nie będę wam cofał. Wybiło wam pozycję. Ale zobaczcie, wasza strata wynosi trzy procent. Natomiast gdybyście tego nie zrobili, przesuwali stop lossy, tu mieliście piętnaście procent. Na dźwigni to jest bardzo dużo. Oczywiście tutaj inną rzeczą jest ustawianie zleceń, ale to macie w innych nagraniach, gdzie tutaj można by się było ustawić na kolejne zlecenia. Dobra, i to, i, i to bym wam dzisiaj chciał przekazać, że słuchajcie, to jest bardzo ważne. Patrzcie po prostu, nie bójcie się tracić, bo słuchajcie, to jest rynek wzrostowy, natomiast na rynku wzrostowym również się zdarzają spadki. Również się zdarzają spadki i tutaj niestety trzeba akceptować straty, żeby mieć zyski. Zobaczcie, to są ruchy konkretne po kilkadziesiąt procent. W związku z powyższym nie bójcie się zamykać pozycji, która wam się nie sprawdziła. Minimalizujcie swoje straty po to, aby maksymalizować zyski. Teraz przy czymś takim, jeżeli wybije wam tą stratę, tu jeden procent depozytu, ok, straciliście ten jeden procent depozytu, natomiast zwróćcie uwagę, że tu znowu mieliście, co byście tutaj zrobili? Tu byście zrobili z kolei zagranie, mamy wzrost, powstaje nam kanał, czyli jakieś odreagowanie, odpoczynek, wybicie, wchodzicie, stop loss, hmm, trochę wyżej, dobra. Nawet jeżeli byście w ten sposób zrobili, ustawiacie stop loss pod dołkiem i trzymacie do pierwszego odreagowania, czyli nawet jeżeli widzicie już duże odreagowanie, sprzedajecie siedem, prawda? Czyli zobaczcie, nawet jeżeli tam coś, coś potraciliście, po dwa trzy procent tu zrobiliście siedemdziesiąt procent. Czy tak i tak jesteście na bardzo dużym plusie. Czy każdy trade, który idzie, który wam wejdzie, daje wam zarobić. Natomiast jeżeli trade nie wchodzi, ucinajcie od razu straty. Chcesz wiedzieć więcej, zasubskrybuj ten kanał i też zachęcam cię, dołącz do mojego kanału na Telegramie, gdzie jest więcej nauk, lekcji, gdzie sobie rozgrywamy rynek krypto, rozmawiamy o krypto. Zasubskrybuj i pamiętaj, link do kanału na Telegramie masz w opisie. Dzięki.